No to wchodzimy.
I pierwszy sklep z czekoladą.
Wchodzimy?
E, ale nie, bo tam w tamtym drugim wybrałaś, wiesz?
No dobra, ale tam też będziemy musieli poszukać, czy są jakieś lepsze. Wiesz o tym.
E, wyszliśmy na jeden z placy. E, dlaczego na jeden z? Bo nie wiem, czy to jest akurat główny, dlatego, bo widzieliśmy, że jest ich kilka, jak jechaliśmy samochodem na parking. E, więc jakby nie chcę was wprowadzać w błąd. Jeden z plac, których, których, których widzieliśmy, ale też jest fajny i robi wrażenie.
Też byliśmy wczoraj.
A my szukamy jakiegoś nasłonecznionego miejsca, żeby e, wypić jakieś ożywiające piwko, a Hania jakaś gorąca czekoladka albo soczek, nie? Hania jest trochę smutna, bo zapomniała okularów. Szukamy na razie tak samo po sklepach e, okularów, bo jakby jakieś salony optyczne, no jest niedziela, są pozamykane, a w sklepach z pamiątkami na razie nie widzieliśmy, żeby jakiekolwiek okulary takie dla dzieci były, więc no szukamy. Tak, Hania? I coś kupimy. Może zdążymy kupić okulary przed zachodem słońca.
Chyba tędy szliśmy do tej budki, tak?
Tak.
To idziemy. No tam, gdzie jest ten anioł. Ale patrz, jeszcze są zrobione takie przecinki.
Mhm. Jak widzicie, aktualna sprawa powieszona chyba przez jakichś aktywistów. E, nie znam niemieckiego, ale zakładając, e, że są tam e, napisy i Palestyna, i Izrael, to zakładam, że chodzi o aktualną sytuację polityczną, wojenną w związku z atakiem Izraela na, na, na Palestynę w sprawie odwetu za, za atak na ich ziemię.
Tłumacz.
Więc pewnie jacyś aktywiści e, powiesili tego typu transparent. O, patrz, Hania, armata wielka.
Zobacz tą armatę z bliska.
Dobra.
A tutaj?
No, wielka, co?
Tak.
Halo dziewczynko! Tutaj wam nagram nazwę knajpy. Ma bardzo dobre, ma bardzo dobre opinie i dobre jedzenie. A tu jest budka, przy której wczoraj, która ma tam z tyłu stoliki, z której wczoraj jedliśmy super kiełbasę, super zupę ziemniaczaną i naprawdę było pysznie i, i, i fajnie. Dobre piwo też, zupka była dobra, nie? No właśnie. Ta budka ma, e, jest taka informacja, że ma jedną z lepszych kiełbas tutaj w mieście. E, I rzeczywiście dobra była.
Ale kolejka jest.
E, I kolejka jak zawsze jest. E, dobrze, my idziemy sobie tutaj do, do jednej z, z restauracji, e, która ma stoliki na zewnątrz i idziemy sobie wypić coś dobrego. Tak? To co, idziemy. Dobra, słuchajcie. <clears throat> Siedliśmy sobie w restauracji Tapas. Ona jest przy rynku. Eee, generalnie schodzi się jedną, jedną z uliczek i my sobie już tutaj sączymy piwko. Hania czeka, Hania czeka na czekoladę. Kama pije piwko, ja tak samo. Powiem wam, że zaskakują mnie ceny e, tutaj w Dreźnie, bo są zaskakująco, wydaje mi się, w porównaniu do naszych e, knajp niskie. No bo jeżeli mówimy o tym, że piwo na rynku e, całkiem dobre, duże, kosztuje cztery i pół euro, no to wydaje mi się, że to nie jest jakoś dużo w porównaniu do, do tego, jak, jaka jest stawka minimalnego wynagrodzenia tutaj w, w Niemczech. Średnio dania to jest w granicach tam, nie wiem, od, od nie wiem, zupy od pięć dziewięćdziesiąt dziewięć, no od pięć dziewięćdziesiąt tam od sześć euro i, i dania główne po, po, po siedem, osiem, dziesięć euro. Więc naprawdę, a restauracja ma bardzo dobry komentarz, zresztą widzimy po jedzeniu, które my tu przyszliśmy tylko na piwko, ale widzimy po jedzeniu, które ludzie dostają i jest tutaj ludzi full. Wczoraj wieczorem też tutaj było ludzi top, e, więc naprawdę jest, e, wydaje mi się, że kurczę, to, to nie oni mają drogo, tylko to my mamy drogo u siebie w Polsce. E, no dobrze, e, my za chwilę idziemy dalej. E, jeszcze chcemy sobie wejść tutaj na takie, mm, nie wiem, arkady, czy, czy nie wiem, na takie tarasy, które są tutaj e, wzdłuż jakby Łaby. One są za naszymi plecami. Tam się będziemy kierować e, zaraz po tym, jak e, Wypijemy piwko i stamtąd idziemy właśnie do samochodu, e, bo mamy jeszcze pomysł na to, żeby wieczorem sobie przyjechać do Drezna, a jedziemy do samochodu dlatego, bo wczoraj jedliśmy obiadek na mieście, dzisiaj jest pomysł, żeby troszeczkę przygrillować przy przyczepie, tak?
Tak, i później znowu może wieczorem przyjedziemy i sobie coś e, jeszcze przekąsimy tutaj.
No i ogarniemy, przepraszam, przy okazji ogarniemy Elvisa, czyli jakieś tam jedzenie, wyjdziemy z nim na spacer
Lubię krewetki.
i co byś zjadła?
Krewetki.
Krewetki? No to można tutaj zobaczyć, czy są. Dobra, chyba Hanie dopadł większy głód, więc jeszcze może zjemy jakieś krewetki. Dobra, to widzimy się później i my wam damy znać, co robimy dalej. Słuchajcie, znowu się przeszliśmy, ale dopadł nas głód, wróciliśmy do naszej budki. Kartoffelsup, czyli zupa ziemniaczana, gulasz, no i oczywiście bratwurst. Ale, kiełb- ale po prostu ta kiełbasa jest zajebista.
No ja to zawsze muszę.
No, słuchajcie, no naprawdę jedna z lepszych kiełbas, jaką jadłem. I to właśnie jest tutaj, i to w takiej budeczce, proszę bardzo. Hania, jak zupka?
Dobra.
Pyszna, co?
Okej, słuchajcie, i za te trzy dania zapłaciliśmy piętnaście euro, więc jakby naprawdę nie za wiele, tak?
To jest do siedzenia, tata.
Siadaj.
Mama, zróbmy na zdjęcie na...
Słuchajcie, jak nie chcecie stać na kempingu, albo nie zależy wam na większych wygodach, e, albo macie na tyle przystosowany kamper, aby stać po prostu na takim parkingu ka- dla kamperów, to dokładnie po drugiej stronie rzeki, czyli tam, jak spojrzycie teraz na moją dłoń, Tam jest taki camper park, nie wiem jak tam z prądem wygląda sytuacja i, i z innymi tam, nie wiem, mediami czy, czy serwisem. No ale zakładając, że jakby Niemcy lubią caravaning, no to pewnie jakiś kamper, miejsce serwisowe kamperów jest. My tam jutro będziemy ściągać naszą przyczepę, bo jutro musimy opuścić pole kempingowe. A tutaj a chcemy jeszcze przyjść na jakieś zakupy, bo nie wszystkie sklepy były dzisiaj otwarte. E, więc tam zaciągniemy przyczepę, odepniemy się, albo nawet nie będziemy się odpinać, bo to jest dosłownie przejście przez most. Most, którym dzisiaj chodziliśmy. Tak, więc wystarczy przejść przez mostek. E, jak tam jutro podjedziemy, to wrzucimy pineskę jakąś, tak? E, dla tych, co, co by chcieli przyjechać, może nie na camping, a na sam jakby camper park. Idziemy dalej.
Słuchajcie, jesteśmy tutaj po drugiej stronie em, tego mostu, co wam pokazywaliśmy. I tutaj się właśnie znajduje ten taki e, camper park, żeby stanąć sobie samymi kamperami e, w samym centrum. Wygląda to mniej więcej tak. Jak widzicie, jest bardzo dużo e, kamperów. I pokażę wam tylko te osoby, co sobie stanęły w pierwszej linii. To zobaczcie, e, jaki mniej więcej mają widok. Czyli na, na same centrum e, Drezna mają, e, mają takie miejsce widokowe. I jeżeli chodzi o e, opłatę, wynosi ona bodajże chyba dwa i pół albo trzy euro było za godzinę. E, I około chyba osiemnaście albo dwadzieścia euro jest za cały dzień, ale za chwileczkę zobaczę dokładnie, ile tam jest. To pokażemy wam, gdybyście byli zainteresowani tym, żeby sobie przykładowo tutaj przyjechać. E, Jeżeli chodzi o, o jakieś media, to z tego co widziałam, to jest chyba, em, jest chyba możliwe do podłączenia prąd. E, To z takich rzeczy na pewno, na pewno chyba tutaj jest dostępne, ale jeszcze za chwileczkę dopytam Piotra. No i ile zapłaciłeś?
To jest niezła opcja na te, na przyjazd następnym razem, powiem szczerze. Jak tu jest prąd, tylko z wodą słabo, nie?
Jest, tak?
No jest, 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 tylko z wodą. Musielibyśmy mieć więcej wody, nie? Zapłaciliśmy teraz do końca jakby dnia pięć euro.
Aha, no to fajnie. Do końca dnia. Aha, no to tutaj jest tabliczka.
No bo parkometr jest...
I mamy tak,
To masz godzinę?
dwa i pół euro jest za każdą godzinę, osiemnaście euro macie za e, cały jeden dzień.
dwadzieścia cztery.
A dalej...
A to jest to samo, nie?
A, no i to jest to samo. Aha, bo to się tyczy i kamperów pewnie, i e, przyczep, tak? Jest ta sama cena.
Nie, wiesz co, nie wiem, to van mobil to jest chyba tylko kamper, czy nie? Ale nie ma, że przyczepa mi nie wolno.
No i tak to mniej więcej, e, tak to mniej więcej wygląda.
O, nawet, nawet po polsku jest napisane.
Pineskę.
Witamy.
Witamy, tak. Pineskę możemy wam dać.
Dobra, idę wrzucić, bo trzeba dać za te, bo się numerów nie wpisuje.
No a my, a my sobie jeszcze idziemy na, na miasto troszkę pochodzić i coś sobie zjemy, więc e, pokażemy może wam jeszcze coś ewentualnie, czego jeszcze gdzieś tam nie widzieliśmy.
Stój. Ja chcę to też. Mama się
E, witajcie, albo witajcie, dobry wieczór. E, trafiliśmy do knajpki. Zajęliśmy już miejsca. Jest z nami też Elvis. Elvis też został już obsłużony, dostał miseczkę z wodą.
Żeby nie było, że cały czas w przyczepie siedzi, nie?
Właśnie, a w sumie on to mało w przyczepie siedzi.
Ale nie, bo ja mówiłam.
On zawsze z nami chodzi.
Ja mówiłam, że jesteśmy z całą grupą.
A.
Aha, okej. Okay. Eee, jak widzicie, piwko, to jest jakieś piwko regionalne. Eee, no mój, mój niemiecki jest tak dobry, że nie jestem w stanie tego nawet wymówić. <laughs> Więc yy, raczymy się tym piwkiem, albo będziemy raczyć się, bo dopiero pani przyniosła. Zamówiliśmy sobie, Kamcia zamówiła zupę gulaszową, tak? Trzekio. Gulasz zup.
E, tak.
Tak.
Eee, ha,
I taką przystawkę na pieczywie z tartym burakiem, z chrzanem, e, z ogórkiem i coś tam jeszcze jest, nie pamiętam.
tak, staraliśmy się coś zjeść, co, co jest tutaj regionalne, a ja standardowo e, bardzo regionalnie, czyli pieczone ziemniaki, kapusta kiszona i podobno jakaś fajna kiełbasa do tego jest, więc ja idę, ja mam kiełbasiany wyjazd.
Takiego regionalnego. Ale pewnie zastanawiacie się, dlaczego my tak cały czas to piwo tutaj pijemy, ale nie wiem, czy mówiłeś, że tutaj... Yy...
Ale my pijemy małe piwo.
No tak, ale mimo wszystko to już któreś nasze.
A wczoraj jak rozmawiałem tutaj z e, pracownikiem w budce, w której siedzieliśmy, powiedział mi, zapytałem się go, czy małe piwo mogę wypić tutaj i prowadzić. Powiedział mi, że Niemcy podobno mają zero przecinek pięć promila limitu. Sprawdzałem to, no rzeczywiście tak jest.
To tak jest, tak.
Więc ten limit jest bardzo duży. No ale aczkolwiek my nie wykorzystujemy tego do, do góry, żebyście nie myśleli, bo wypiliśmy jedno małe piwo wcześniej, no i teraz w sumie dopiero drugie, tak?
Tak, ale żeby nie było, że przyjechaliśmy tutaj samochodem i siedzimy wszyscy przy piwie i pytanie, kto będzie jechał, to tak, tutaj jest możliwość
Hania.
Ja tak, ja tak, ja tak.
po takim jednym piwie, nawet dużym, bo to są małe, ale po dużym na spokojnie można prowadzić pojazd.
O, akurat są małe. Tak.
A piwko mamy tutaj dwa małe piwka, każdy z nich po trzy dziewięćdziesiąt euro, więc cena jest
Ceny nie są wysokie. Dobra, słuchajcie, jak będziemy wracać, to wam pokażemy resztę, resztę miasta, jak wygląda wieczorem.
bynajmniej nam tak się wydaje.
Dzisiaj jest niedziela i widać, że to miasto troszeczkę się e, Przeludniło już. Wczoraj wieczorem było, no, z, ulice były zalane ludźmi. E, dzisiaj już widać, że jutro ludzie idą do pracy, więc e, już jest spokojnie, no.
Już tak spokojnie jest.
E, no dobrze, okej. E, co? Do później, tak?
Tak.
Skończymy konsumpcję i się zalogujemy znowu.
Słuchajcie, my już wyjeżdżamy. Jeszcze tylko chciałam wam pokazać tutaj to miejsce przy recepcji, jak to wygląda, jak przyjedziecie. Tu jest recepcja, ale my jak przyjechaliśmy, była zamknięta, więc w tym automacie możecie sobie e, zabukować miejsce. Wjazd jest taki do wykonania samemu. E, zaznaczamy, że chcemy sobie zabukować e, parcelę. Chwila, coś chyba źle weszło. O tak. E, I zaznaczacie sobie przykładowo od kiedy do kiedy. Aha, to jest dzisiejszy dzień. Zaznaczacie OK. E, tutaj mamy przyczepę kempingową e, albo kampera z, e, z prądem, e, samochód, namiot e, i tutaj mamy zwykły e, kamper też z prądem chyba, coś takiego. My wzięliśmy to. Wpisujemy tutaj numery rejestracyjne. Później system nas pyta o dane każdej z osób, czyli imię, nazwisko, miejsce zamieszkania. Zaznacza się na koniec, czy jesteście z psem, czy też nie. No i tyle. I wychodzi Wam płatność do uiszczenia od razu tutaj na miejscu. Numery rejestracyjne są sczytywane przez bramkę, więc później każdy wjazd, wyjazd jest dokonywany automatycznie. A tutaj my już jesteśmy po wykonaniu zrzutu szarej wody i tak samo uzupełnienia, opróżnienia tej kasety, więc my jesteśmy gotowi do wyjazdu, więc tutaj sobie już stoimy. Widzę, że Piotr chyba na mnie czeka.
No i tak jesteśmy spięci i za chwileczkę, za chwileczkę będziemy wyjeżdżać. Słuchajcie, ten nasz powrót chyba nie idzie po naszej myśli. Zobaczcie.
Straż pod prąd jedzie, zobacz, patrz.
A autostrada jest chyba zamknięta, bo coś się pali.
Patrz.
Ale to chyba w takim razie nie z naszej strony, jeżeli jadą tamtędy.
Ale, ale wiesz co, no jadą pod prąd, ale tutaj też autostrada chyba zamknięta.
My i tak chyba tak zjeżdżamy na Zgorzelec, bo musimy się zatankować, ale później zobaczymy, czy wrócimy na drogę.
No i tak, tak, bo chcę się zatankować, ale jest potężne kłęby dymu lecą stąd. Pokażę, że wezmę kamerkę. Zobaczcie, jak, jak się pali. I powiem wam, że jak dojeżdżaliśmy do granicy, to tak patrzyłem, mówię, kurczę, co to za fabryka u nas tak daje takiego czadu po naszej stronie. A nie, autostrada chyba nie jest zablokowana w naszą stronę, tylko w tamtą stronę jest zablokowana.
No pewnie jakiś wypadek, ciekawe co.
Nie, w naszą też jest zablokowana, w kierunku Wrocławia też jest zablokowana, widać już tam to miejsce chyba zdarzenia nawet. No dobra, my i tak musimy zjechać.
My jedziemy się zatankować i zobaczymy sobie za chwilę na mapach.
Może to objedziemy jakoś, bo aczkolwiek z przyczepą to tak średnio gdzieś tam pchać się po tych małych uliczkach.
Yy, tak, albo objedziemy, albo... Ale on chyba nie ten, on chyba nie zjeżdża.
No miał wsteczny.
A widzisz, no to pójdź go.
A on jest niezdecydowany na awaryjnych, to ja nie wiem, co on chce zrobić.
No dobra, my jedziemy, jedziemy się zatankować i y, podsumujemy sobie nasz y, weekendowy wyjazd, jak wyglądał. Słuchajcie, szybkie takie podsumowanie nasze wyjazdu.
<clears throat> Tak.
My y, właśnie ruszyliśmy, staliśmy z czterdzieści minut staliśmy.
No cały czas staliśmy w korku.
No i co, właśnie teraz ruszyliśmy dalej, ale z tego co wiemy, to za daleko nie zajedziemy, dlatego że gdzieś tam pod Wrocławiem jest kolejny wypadek e, śmiertelny.
Na kątach wrocławskich jest kolejny wypadek. Tutaj przed chwilą, wiecie, rozmawiałem z, z kierowcą ciężarówki obok, to, to mówił, że na kątach.
O, nie za ciekawie tu jest, pokażę wam tylko, <laughs> dlaczego w dwie strony była zamknięta autostrada.
No, nie za ciekawie. O, to dwie się spaliły.
No, tak więc tak to wygląda.
Oby to nie któryś z naszych klientów.
O kurde. No to tutaj e, w stronę Niemiec to sobie jeszcze poczekają i to długo, myślę. O, ale smród. E, Okej.
Poczekajcie, szybkie wietrzenie. E, no tak, no dobra, co? Byliśmy trzy dni, tak?
Byliśmy trzy dni, tak naprawdę jeżeli chodzi o Drezno, to zwiedziliśmy połowę, czyli tą część, e, tą starą, starego miasta, na tym nam zależało.
Starą, starego miasta.
E, jeżeli chodzi o jakieś pozostałe miasta, to myślę, że to jest bardziej temat taki przyszłościowy. E, gdzieś tam może w kolejnych miesiącach sobie pozwiedzamy
Ale nas pozytywnie Niemcy zaskoczyły, tak?
bardzo pozytywnie, jeżeli chodzi właśnie o, o tą część. E, mm, tak, jeżeli chodzi o jedzenie, to uważamy, że mm, nie jest w ogóle jakoś drożej od tego, co, e, co jest u nas. Jest czysto, mm, no bardzo tak pozytywnie oceniamy wyjazd, więc y, na pewno gdzieś tam w najbliższym czasie będziemy chcieli wrócić w inne miejsce, ale też tutaj w okolice e, Saksonii, żeby sobie e, na pewno coś pozwiedzać.
No przyjemnie, pozytywnie, tak. Jeszcze pozwiedzać. Słuchajcie, jedziemy, cały czas jest korek po lewej stronie.
Tak, cały czas do Was mówimy i cały czas tutaj wszystko,
Wszystko stoi.
wszystko stoi.
Nie wiem, ile kilometrów do korka jest, ale już jechaliśmy z dwa, trzy. I już jest, to myślę, że to będzie, nie wiem, z dziesięć piętnaście kilometrów korka.
Teraz tak, jeszcze jedna rzecz, jeżeli chodzi o camping, e, no to camping taki sobie, tak jak zdążyliście zauważyć.
Jaki może być.
Jeżeli zależy Wam na tym, żeby stać właśnie mm, w takim miejscu, gdzie są sanitariaty, no to to jest e, camping najbliżej położony od e, Drezna. E, Samochodem mieliśmy około trzynastu minut jazdy, około tam chyba siedmiu kilometrów było. Natomiast jeżeli nie zależy Wam na tym, to e, w samym centrum Drezna, to co pokazywaliśmy, są parkingi, gdzie możecie stanąć.
Dwa parkingi są.
Na jednym jest do podpięcia się jest prąd.
Na drugim też, bo sprawdzałem.
E, tak, więc, y, i cena tam była dwa i pół za godzinę i za cały dzień osiemnaście euro, więc wydaje mi się, że to jest cena, jak na to miejsce, jest to cena rozsądna, żeby sobie stanąć.
E, tak, e, jeżeli zależy wam, powiem wam tak, u nas jest... E, o, kolejny wypadek się zrobił. Ciężarówka w rowie, dlatego pewnie hamowała przed, przed korkiem. E, jeżeli chodzi... E, na tych parkingach nie ma dostępu do wody, więc jeżeli macie zasób wody na tyle duży w kamperze, no w przyczepie jest to chyba trochę niemożliwe. E, jeszcze jak my jesteśmy w trójkę, żeby nam tej wody na trzy dni wystarczyło, więc jakby no zmuszeni byliśmy na, na, na camping. Ale jeżeli ktoś planuje zrobić taką jednodniówkę, dwudniówkę w Dreźnie, to wydaje mi się, że te parkingi są ciekawą alternatywą. No słuchajcie, osiemnaście euro za dobę, no to jest e, nic, a jest prąd, e, E, więc w sumie najważniejsze, że dla niektórych tak.
Tak, zakupy sobie porobiliśmy. Też e, przywozimy coś do Polski, a głównie tutaj mówimy o e, jakimś piwie regionalnym, które nam zasmakowało.
Tak jest.
Byliśmy też e, i odwiedziliśmy jakiś sklep z czekoladą, akurat my byliśmy w Lindzie. Uważam, że ceny bardzo, bardzo są podobne do tego, co jest u nas, a na pewno jest większy wybór tej czekolady, jeżeli lubicie te pralinki z Linda, więc warte miejsce odwiedzenia. No a my co? My sobie już planujemy powoli kolejny wyjazd.
No co, my, my pokażemy Wam jeszcze trochę ujęć z drogi.
Co, jedziemy?
Mamy nadzieję, że dzisiaj dojedziemy do domu, bo generalnie Hanci jutro do szkoły, więc e, chcielibyśmy dzisiaj dojechać, no ale wiadomo, nic na siłę. E, no i polecamy generalnie wypady do, do Drezna. Na nas zrobiło takie przyjemne, pozytywne wrażenie. E, I pewnie gdzieś tam w najbliższym miesiącu jeszcze gdzieś się wybierzemy.
No to trzymajcie się i do zobaczenia.